Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych, pana wojewodę, panią przewodniczącą. Wszystkich jeszcze raz witam i dziękuję za tą inwestycję. No, w krótkich słowach, żeby nie przedłużać tej naszej ceremonii i przejść do konkretów, chciałem tylko powiedzieć, że no tutaj głównymi założeniami naszymi było to, że było jak najwięcej boisk trawiastych i tym sposobem będą 4 boiska trawiaste, treningowe, jedno boisko łącznie z małym stadionem. Ja mam nadzieję, że ten stadion to będzie nie tylko taki mały stadionik, ale naprawdę stadion, którym będziemy mogli rozgrywać mecze, bo rozmawialiśmy tutaj z PZPN-em, tutaj może nawet przyjechać któraś z drużyn reprezentacji Polski, więc to kierunek, który tutaj obraliśmy sobie, to jest ten kierunek, który chcemy realizować. Do tego mamy boisko sztuczne, pełnowymiarowe, boisko małe, sztuczne, które będzie z pewnością przykryte balonem lub będzie tutaj budowana mała hala, tutaj jeszcze zdecydujemy ostatecznie. Do tego jak kilka informacji, jeżeli chodzi o budynek. Mamy 11 szatni, to jest przypadek ten 11, to nie chodzi o jedenastkę meczową, ale 11 szatni, w tym jedna duża szatnia dla pierwszej drużyny, siłownia, ponad 20 pokoi hotelowych, bo tutaj liczymy na to, że nie tylko drużyna Cracovii będzie mogła spędzać czas przed meczami, ale również są już zapytania o to, żeby można było u nas zrealizować obozy dla drużyn zagranicznych. Z ciekawostek 3000 ponad metrów kwadratowych powierzchni, ponad 15 tysięcy metrów sześciennych kubatury, więc to jest naprawdę, myślę, duża inwestycja i wierzę w to, że jak najszybciej się ona ziści. Termin tutaj wykonania, nie wiem, zdradzę, ale tu chodzi o lipiec 2020, więc jest mało czasu i mam nadzieję, że tutaj firma Łękprzem podoła temu terminowi. Dziękuję serdecznie.